No, tu jest muł. Dystansu z brzegu to jest ze dwieście dwadzieścia do dwieście trzydzieści metrów. Siemanko, jesteśmy dzisiaj na łowisku. Od razu po przyjeździe wypłynęliśmy, żeby sprawdzić sobie podłoże. Gdzieś około metra trzydziestu, metra czterdziestu, bez jakichś tam zarośniętego dna. Delikatny muł. Za chwilę postawimy markera. Dwoma wędkami chciałbym wędkować tu na wprost swojego stanowiska, a trójkę gdzieś lewą tą wędkę przewiozę gdzieś na krótką odległość do stu może metrów. Sprawdzimy coś z bliska, co się będzie działo. Znalazłem już fajne miejsce, jak widać tam w oddali ode mnie gdzieś z pięćdziesiąt metrów środka, ale z dystansu z brzegu to jest ze dwieście dwadzieścia do dwieście trzydzieści metrów. Głębokość średnia taka metr dwadzieścia, metr trzydzieści. Tak jak powiedziałem już wcześniej, delikatnie dno muliste, ale czyste. Za chwilę bierzemy się za wywożenie sprzętu. No i co? Czekamy na ryby. Siemanko, szykujemy się do robienia zestawów. Mamy tutaj świetną podkiszoną kukurydzę. O, zapach wyśmienity. Rzucimy troszkę do wiadereczka.
Kulki, jak widać, własnej produkcji. Orzech tygrysi. Ładne, będziemy je kruszyć. Na zestawie mamy złożony docelowy dwadzieścia cztery pierwsza słodka kukurydza. Przecięta delikatnie na pół. Zrobiony ala bałwanek, a u góry pop-up o smaku banana. Ta sprawa na zrobione na łamańcu. Jak myślę, podejrzewam, że na amura powinna być rewelacja, skusi się na pewno. Na wierzch docelowe kulki o tym samym smaku. Nie za dużo. Mamy dużo też rozrobionej. Podmieszamy troszeczkę. O, nawet się wysypało, już uciekają do wody. I tak wygląda na jeden zestaw całe opakowanie. Tak zwany podwieczorek o tej godzinie. Na drugim zestawie będziemy dawać oto taką kuleczkę. Krabi banan, do tego podbite dwoma kukurydzkami. Wsypujemy do kruszareczki parę kuleczek. Całość wsypujemy oto do tego pojemniczka. Mam taką swoją miareczkę. Ładnie kuleczki rozdrobione, pokruszone, dwa smaki. To samo mamy na włosie. Dodamy do tego kukurydzę, rzepik, konopie i myślę, powinno być super. Za chwilę wywieziemy gdzieś w tamtym kierunku. Mam postawiony marker, dwieście pięćdziesiąt metrów. Postawimy dwa kije koło markera, a jeden damy bliżej dla próby. Zobaczymy, czy ryba w nocy skusi się przyjść do brzegu. Trzeci zestaw będziemy brać, dopiero uzbrajać, bo wędka jeszcze leży nieskończona, dopiero będziemy ściągać. Przerobimy zestaw, ale postawimy go głównie na samego orzecha. Może go podbijemy jakimś tam popkiem ala bananowym, coś, żeby się przynęta delikatnie unosiła nad powierzchnią dna, myślę tak około centymetra, góra dwóch centymetrów, żeby może zwabiła, ruszyła się delikatna fala, może gdzieś zakręci się pop-up, rybę ściągnie nam na łowisko. No, posypiemy grubą kukurydzą, no bo wiadomo, każda kukurydza wymaga, mamy tu jej troszkę naszykowanej, podkiszonej, troszeczkę rzepiku, troszeczkę orzecha tygrysiego, do tego jeszcze zestaw jak szykujemy, dosypiemy grubszego orzecha, wymieszamy razem wszystko. No i nic, sypać tylko na wodę i czekać, jak to mówią, na, na świetne brania. No, co będę tu dalej opowiadał.
Piękny leszek. Zwracamy wolność. To, co kochamy najlepiej. Złów i wypuść. Siemanko, dzisiaj piękny amur zameldował się na brzegu. Chyba przypłynął do tej dyskoteki, co tam tak ostro muzyka gra. Piękna sztuka.